Cześć kochani, dzisiejszy film w całości inspirowany jest naturą, ponieważ aktualny katalog numer sześć jest katalogiem wyjątkowym, a to dlatego, że raz w roku są prezentowane produkty wspierające kampanię Zdrowe Lasy, Piękniejsze Jutro. W tym roku produktem wspierającym akcję są przepiękne bransoletki inspirowane naturą, które teraz możecie zobaczyć z bliska. I sto procent zysku ze sprzedaży właśnie tych bransoletek zostanie przekazany Fundacji Avon, która przeznaczy je na rzecz W W F i Stowarzyszenia The Nature Conservancy z przeznaczeniem na działania mające na celu odtworzenie lasów tropikalnych niezbędnych do przetrwania naszej planety. Z tej okazji chciałam stworzyć dla Was makijaż inspirowany naturą, w którym oczywiście nie mogło zabraknąć intensywnej, przepięknej zieleni, więc jeżeli macie ochotę, zapraszam do oglądania. Makijaż oka zaczęłam od przygotowania powiek i to jest bardzo ważny krok, bo dobrze przygotowana powieka sprawi, że cienie będą lepiej się utrzymywać i będą bardziej napigmentowane. I na powieki nałożyłam już korektor w kompakcie w najjaśniejszym odcieniu oraz przypudrowałam całość najjaśniejszym kolorem z palety Au Naturel. I na tak przygotowanych powiekach mogę zacząć pracować z cieniami. Dzisiaj zależy mi na tym, żeby taką mocną, intensywną, leśną zieleń otulić naturalnymi brązami. Więc użyję sobie najpierw cienia numer dwa z palety Au Naturel. Nakładam sobie go dużym pędzlem w załamaniu powieki. Teraz zmieniam pędzelek na mniejszy i nakładam ciemniejszy brąz numer trzy. Nakładam ten brąz w zewnętrznym kąciku, łącząc go z tym jasnym brązem, który był w załamaniu. I od razu mogę wrócić do pędzelka do rozcierania, żeby ładniej je połączyć. Nie dokładając już produktu, zacieram ten brąz troszeczkę głębiej w załamanie. Jeszcze raz wracam do jasnego brązu i blenduję załamanie. Kształt makijażu mam mniej więcej wyznaczony, więc teraz przejdę sobie do nałożenia mocnego, y, intensywnego akcentu na powiece i będzie to przepiękna leśna zieleń, którą możecie znaleźć w palecie podwójnych cieni Enchanted Forest. I to jest przepiękny metaliczny cień, bardzo mocno napigmentowany, ale ja chciałabym, żeby on był jeszcze intensywniejszy, dlatego nałożę go na turkusową kredkę MARK. To da mi niesamowity, niepowtarzalny odcień intensywnej, żywej zieleni, której y, inaczej nie uzyskałabym, a dodatkowo nałożenie cienia na kredkę sprawia, że jest on jeszcze bardziej trwały, więc to właśnie teraz zrobię. Zacznę sobie od kredki, którą nakładam na środek powieki.
Nakładam większą ilość, odcinając załamanie i delikatnie rozcieram sobie granice pędzelkiem. Nie musi być to super precyzyjne, ponieważ i tak będę to zaraz pokrywać zielenią. I na to nakładam zieleń za pomocą płaskiego pędzelka. Płaskim pędzelkiem nałożyłam zieleń w miejsca, gdzie chciałam ją najbardziej przykleić, natomiast teraz zmieniam pędzel na puchaty, nabieram tą samą zieleń i zacznę sobie blendować granice. I dzięki temu, że wcześniej wyznaczyłam sobie kształt cieniowania za pomocą brązów, wiem teraz, do jakiej wysokości mogę sobie pozwolić z zielenią, żeby nie było za wysoko, żeby efekt całości nie był przerysowany. I na tym etapie mogę od razu przejść do matowego ciemnego brązu, który nałożę w zewnętrznym kąciku. Rozcieram od razu granice, bardzo delikatnie, nie dokładając już produktu. I pamiętajcie, że jest to makijaż, który możecie wykonać obojętnie w jakiej kolorystyce. Ja dzisiaj inspiruję się naturą, więc y, oczywiście użyłam zieleni, ale również możecie to zostawić ym, z turkusem. Pięknie będzie wyglądało. Albo użyć jakiegokolwiek innego ym, koloru w ten sam sposób. W miejscach, gdzie chcę, żeby zieleń była najbardziej intensywna, mogę dołożyć troszeczkę tego samego cienia za pomocą opuszka palca. Wtedy mm, takie cienie metaliczne mają większą pigmentację i ładniej się błyszczą. Więc nakładam na sam środek, tam gdzie chcę, żeby błyszczenie było najbardziej intensywne. Górę jeszcze dopracuję sobie za chwilę, natomiast teraz przechodzę do powieki dolnej i zaczynam od nałożenia brązowej kredki MARK na linię wodną oka.
I teraz wracam do palety brązów, ponieważ dół chcę utrzymać w brązowej kolorystyce. Zaczynam od cienia numer trzy, tego średniego, ciepłego brązu. Nakładam go na powiekę dolną mniej więcej do dwóch trzecich długości oka. Wewnętrzny kącik zostawiam wolny. Nie boję się z tym cieniowaniem wychodzić dość nisko, ponieważ powieka górna jest bardzo intensywna, więc żeby to wypośrodkować, muszę też dużo nałożyć tego cienia na dół, żeby to wszystko miało sens, żeby nie było u góry bardzo dużo, a na dole tylko tak, wiecie, delikatnie zaznaczone. Trzeba to wszystko wypośrodkować, żeby to miało ręce i nogi. I teraz zewnętrzny kącik powieki dolnej zaznaczę tym ciemnym brązem, żeby połączyć go ładnie z tym, co dzieje się u góry w zewnętrznym kąciku. Wchodzę też delikatnie na górę, gdzie widzę, że trzeba by było wzmocnić troszeczkę efekt tego ciemnego brązu. I teraz jasnym cieniem numer jeden rozświetlam sobie jeszcze mocniej wewnętrzne kąciki. I jeszcze ostatnią rzeczą, jaką lubię robić przy tego typu makijażach, jest użycie bronzera, którego będę używać na policzkach. I ten bronzer nałożę w załamaniu powieki. To sprawi, że będzie ono jeszcze ładniej roztarte, ale będzie też troszeczkę ocieplone, przez co ten cały makijaż lepiej wtopi się w całą ym, resztę skóry. I ta zieleń będzie tak jakby otulona ciepłym kolorem, który zawsze sprawia, że taki zielony bądź niebieski cień wygląda lepiej. I to polecam Wam robić. Więc używam takiego pędzelka miotełkowego, żeby uzyskać delikatny efekt. I rozcieram sobie górę, ocieplając całość. To samo robię również na dole, żeby troszeczkę bardziej przydymić powiekę dolną. I różnica jest niewielka, ale jakby tak się przyjrzeć, to makijaż z tej strony wygląda na o wiele bardziej dopracowany, a jest to tylko kilka machnięć taką miotełką. Na koniec jasnym cieniem z palety czyszczę sobie to, gdzie wyszłam troszeczkę za nisko w zewnętrznym kąciku. Teraz dolne rzęsy tuszuję maskarą MARK Spectra Lash na poziomie pierwszym. I teraz ponownie sięgam po bronzer z Duo do konturowania i zaznaczeniem policzki.
Konturuję również delikatnie boki czoła i przyciągam na szyję. Kontur ust zaznaczam cielistą konturówką z serii LUXE. A następnie wypełniam je kolorem i zdecydowałam się na moją ukochaną nudziakową pomadkę w kolorze Blush Nude. I zależy mi na tym, żeby uzyskać tutaj coś pomiędzy beżowym nudziakiem a delikatnym zgaszonym różem. Dlatego też nałożyłam cielistą konturówkę i teraz taką brudną różową pomadkę. Makijaż jest skończony, mam nadzieję, że taki tutorial Wam się przyda, a ja z całego serducha zachęcam Was do wzięcia udziału w akcji, ponieważ po pierwsze mamy możliwość pomagania, żeby nasza planeta miała się dobrze i żeby nam przy okazji na niej żyło się lepiej. Natomiast przy okazji dostajemy za to coś pięknego, co jest super, więc to tyle na dziś. Chrońmy naturę, pamiętajcie o tym i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, cześć!